Bardzo Państwu dziękujemy. Wystąpienia okolicznościowe. O zabranie głosu prosimy pana profesora Wiesława Wysockiego, prezesa Fundacji Poległym i Pomordowanym na Wschodzie.
Panie Prezydencie Najjaśniejszej Rzeczypospolitej, Ekscelencje, Państwo Ministrowie, wszyscy tutaj zgromadzeni. Tu w siedemdziesiątą rocznicę agresji sowieckiej z siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, która zapoczątkowała polską Golgotę Wschodu, gromadzimy się przy pomniku poległym i pomordowanym na Wschodzie. Witam wszystkich, którzy skupił tu obowiązek serca i pamięci, którzy corocznie przybywali na tę uroczystość i tych, co są tu po raz pierwszy. Może nie ostatni raz, a odszukawszy w sobie imperatyw narodowy, ulegną porywowi obowiązku pamięci. Tym ostatnim pragnę uświadomić, iż gąszcze krzyży chrześcijańskich, łacińskich i prawosławnych, macewa i obelisk muzułmański symbolizują wielokulturową, wielonarodową i wieloreligijną drugą Rzeczypospolitą. Zaś poraniony strzałami orzeł na tarczy Amazonek i liczne podkłady z nazwami polskiej Golgoty Wschodu oznaczają wybrane tylko miejsca zbrodni sowieckiej i komunistycznej, te poprzedzone zmową Hitler-Stalin, począwszy od siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, popełnioną czynem ciągłym aż do końca lat osiemdziesiątych. Tę ostatnią datę symbolizuje srebrzysty krzyż ostatniego Katyńczyka, księdza Stefana Niedzielaka, kapelana A K i W I N, zamordowany przez tak zwanych nieznanych sprawców, aczkolwiek dobrze identyfikowalnych i znanych. Skłaniam głowę w hołdzie przed zgromadzonymi tu sztandarami, zaszczytnymi znakami Wojska Polskiego, wojennymi i dzisiejszych sił zbrojnych, przed sztandarami kombatanckimi, organizacyjnymi policji i służb mundurowych.
Hołd dzisiaj oddajemy żołnierzom Września, obrońcom ojczystych progów i całości Rzeczypospolitej, bohaterom z Korpusu Ochrony Pogranicza, regularnych formacji Wojska Polskiego, Policji Państwowej, obrońcom Grodna i Lwowa, zwycięzcom pod, spod Kodziowic, Woli Sudakowskiej i Władypola, bojownikom z rejonu Borowicz, Nawozu Janówki na Polesiu, niezłomnym spod Jabłoni i Milanowa, spod Skidla, Sarn, Ratna, Szacka i Wytyczna, których następnie w niewoli sowieckiej czekał mord katyński. Oczywisty genocyd, czyli ludobójstwo. Są tu Sybiracy, którzy dziś obchodzą ustanowiony decyzją Sejmu swój Dzień Pamięci, a wśród nich osadnicy kresowicy, wojskowi i cywilni, których zgromadził w stolicy siódmy zjazd. Witam wszystkich kresowian wywiezionych, deportowanych, wypędzonych ze swoich mateczników i ojczystych sadyb, wszystkich, co utracili swoją ojcowiznę. Cześć oddaję żołnierzom Polski Walczącej, co za przykładem pułkownika Dąbrowskiego przeciwstawili się okupacji sowieckiej, aż po świadectwo polskości ziem wschodnich Rzeczypospolitej poświadczone krwią w akcji Burza, a potem tragedią niewoli, eksterminacji i wypędzenia, nierzadko latami zesłania w głębi Rosji. Pamiętamy też tych wszystkich, co walczyli przez lata o prawdę o sowieckim i rodzimym komunistycznym kłamstwie i polskiej Golgocie Wschodu. Kiedy ten pomnik w dziewięćdziesiątym piątym roku był odsłaniany, jego inicjator i budowniczy Wojciech Ziembiński w swoim przemówieniu zawarł był nadzieję na pojednanie między Polakami i Rosjanami. Nie było w tym przesłaniu nic nadzwyczajnego, jedynie proste oczekiwanie, jakże w kręgu cywilizacji chrześcijańskiej, jakie w kręgu cywilizacji chrześcijańskiej zbudowała zasada miłosierdzia ewangelicznego i praktyka sakramentu pokuty. Uznanie winy i chęć zadośćuczynienia. I dziś w dwa tysiące dziewiątym roku, w siedemdziesiątą rocznicę zbrodniczej agresji sowieckiej, nic się nie zmieniało, nie zmieniło. Te same postulaty i nadzieje są niezmiennie aktualne. Moskwa potrzebowała pięćdziesięciu lat, by w ograniczonej formule przyznać, że odpowiedzialność za ludobójstwo katyńskie ponosi N K W D. Także za zmowę Stalin-Hitler, w wyniku której nastąpiła i druga wojna światowa i zbrodnia agresji sowieckiej.
I jeszcze osobista refleksja. Kończąc swoją misję na funkcji prezesa Fundacji Poległym i Pomordowanym na Wschodzie, pragnę podziękować pani prezydent Miasta Stołecznego Warszawy, profesor Hannie Gronkiewicz-Waltz, za to, iż od lat dwóch uroczystości przy pomniku nie mają charakteru prywatnego. Bo choć nie wszyscy o tym wiedzą, taką formułę miały wcześniej. Pani prezydent, dziękuję za przejęcie przez ratusz troski o organizację uroczystości, o dowartościowanie i odprywatyzowanie tego, co tu ma miejsce. Ufam, że zawsze będą to uroczystości narodowe, państwowe, wojskowe, kombatanckie, wszystkich, co mają w sobie ducha polskiego i pozostaną wierni dewizie Bóg, honor, ojczyzna. Przy tym ołtarzu ojczyzny zawsze będą żywo biły polskie serca, bo to jest cząstka chwały Rzeczypospolitej, z której ofiary życia, krwi i morza cierpienia wyrasta nasza odzyskana wolność. Miłość ojczyzny i ofiara złożona w jej służbie tych, którym pomnik agresji sowieckiej siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku jest poświęcony, niech będzie naszym imperatywem i zobowiązaniem w służbie wolnej i suwerennej Rzeczypospolitej. I oby to miejsce było znakiem pojednania, na które z utęsknieniem czekamy, ale nie za cenę zafałszowania prawdy i materializacji przyszłości kosztem bólu przeszłości. Po siedemdziesięciu latach historia w tym miejscu pozostaje stygmatem jątrzącym i krwawiącym i wciąż nie może się zabliźnić.
Mamy zaszczyt poprosić o zabranie głosu pana Lecha Kaczyńskiego, prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej.